Jak przestać się martwić opinią innych? Z tej strony Viking Biznesu i dzisiaj porozmawiamy o tym temacie. Zanim do tego przejdziemy, poruszymy sobie kilka mitów, które według mnie są całkowicie nieprawdziwe. Pierwsza rzecz to mówi się, że w każdej opinii czy w każdej plotce jest ziarnko prawdy. Tak nie jest. Nie zawsze to, co słyszymy o sobie, musi mieć jakiekolwiek porównanie do tego, co jest naprawdę. Bardzo często jest tak, że właśnie takie opinie czy takie plotki są wydawane na bazie doświadczeń innej osoby i nie należą stricte o nas. Druga rzecz, że opinie, czy właśnie te negatywne opinie są skierowane bezpośrednio do nas. Nie zawsze tak jest. Bardzo często jest tak, że te opinie odnoszą się do naszego zachowania, czy odnoszą się do danej sytuacji. Pamiętaj, że ty nie jesteś daną sytuacją i dana sytuacja nie jest tobą. Czyli one tak naprawdę nie odnoszą się do tego, kim jesteś, tylko co w tym momencie zrobiłeś czy zrobiłaś. Pamiętaj też, że zachowanie to nie jesteś ty. Czyli tak samo jak wcześniej sytuacja i musisz umieć to rozgraniczyć, bo dzięki temu będzie ci dużo łatwiej. I następna rzecz jest taka, że musisz zwracać uwagę na opinię. Pomyśl sobie na przykład o Rolls-Royce, o Apple czy o jakiejkolwiek innej dużej firmie i zastanów się, czy te korporacje patrzą na opinię ludzi o nich. I oczywiście powinni patrzeć, ale faktem jest to, że jest część osób, które lubią te sprzęty i jest też część osób, które tych sprzętów nie lubią. Czyli podsumowując, tak naprawdę nie musisz patrzeć na to, jaką opinię mają o tobie inne osoby, jeżeli wiesz, jaka jest prawda. A ostatnią rzeczą jest to, że zmianę o tym nauczysz się w moment. No niestety tak nie jest. Musisz poświęcić trochę czasu, aby nauczyć się tego, jak przestać aż tak mocno dopuszczać do siebie opinie innych. No i teraz tak, żeby popracować nad tym, jak odbieramy, czy jak ludzie odbierają nas, musimy sobie poruszyć kilka rzeczy, które na pewno Ci pomogą. I mam dla Ciebie kilka rad. Będą się one odnosić do wyglądu, czyli tutaj, jeżeli chodzi o ciało, jak i nasz ubiór, będą się odnosić do naszych zainteresowań, będą się odnosić tak samo do naszego charakteru, jak i świata zewnętrznego. I teraz pokażę Ci, jak możesz wpłynąć na te poszczególne strefy. Pierwsza rzecz jest oczywiście wygląd, czyli to, jak Ty na siebie patrzysz. Bo uwierz mi, że nie ma dla Ciebie znaczenia, jak widzi Cię druga osoba. Najważniejsze jest to, czy potrafisz stanąć przed lustrem, popatrzeć na siebie i powiedzieć, kurwa, ale Ty zajebiście wyglądasz. To jest najistotniejsze, to co Ty myślisz o sobie. Że potrafisz w, powiedzmy, miejscu publicznym stanąć przed jakimś dużym lustrem, no i powiedzieć, no w tej koszuli wyglądam zajebiście. No, ale te spodnie do mnie nie pasują. Ale ważne jest to, że to Ty musisz o sobie tak myśleć i Bardzo często jest tak, że nasza pewność siebie bierze się z wyglądu, ale nie z tego, jak inni nas odbierają, tylko jak my odbieramy samych siebie. No i na pewno się ze mną zgodzisz, że dbając o wygląd, możemy poruszyć kilka rzeczy. Po pierwsze, aktywność fizyczna. Jeżeli uważasz, że chcesz się odchudzić, coś w sobie zmienić, fantastyczne będzie dodanie jakiejkolwiek aktywności fizycznej. I nie mówię tu tylko o siłowni czy piłce nożnej, ale jest tego masę, naprawdę masę, na pewno znajdziesz coś dla siebie. Może to będzie jakiś sport ekstremalny, który potem przerodzi się w twoje hobby, czy też chcesz się stricte skupić na tym, żeby ten sport doprowadził Cię do zmiany sylwetki. No to tutaj to, co Ci mogę z własnego doświadczenia powiedzieć, to na pewno będzie to siłownia, ponieważ z tego, co zauważyłem, daje najszybsze efekty. A o to nam tak naprawdę chodzi. Kolejną rzeczą jest zadbanie o naszą twarz i nasze dłonie. Bardzo wiele osób zwraca uwagę na dłonie, chociaż o tym nie mówią. I Ty oczywiście, jeżeli się o tym teraz dowiedziałeś, bo może wcześniej tego nie wiedziałeś, czy nie wiedziałaś, możesz od razu wpłynąć na to, jak będzie Cię druga osoba odbierać. Tak samo twarz. Na pewno jest masa peelingów, maseczek i tak dalej, które możemy zastosować, aby nasza skóra, szczególnie twarzy, po prostu wyglądała lepiej. Panowie, jeżeli mamy brody, no to jest oczywiste, że musimy o nie zadbać. Na pewno dobry barber, czy sami powinniśmy też ją układać, bo to też będzie o nas bardzo mocno świadczyć. Sam widziałem jakiś czas temu, postaram się gdzieś tutaj wrzucić zdjęcie, jak wyglądała moja broda, także chciałbym, żebyś teraz zobaczył czy zobaczyła tę różnicę. No i kolejnym aspektem, jeżeli chodzi o wygląd, jest oczywiście nasz ubiór. I wiesz, nie mówię Ci tutaj, że masz chodzić cały czas w koszulach czy w sukienkach. Natomiast uważam, że dobre ubranie to takie, które jest przede wszystkim schludne, czyste, jest też wyprasowane i jeżeli to ma być też dres, to ważne, żeby on był do siebie dopasowany. Na pewno znajdziesz masę profili na Instagramie czy na YouTubie, które mówią o ubiorze i postaraj się połapać tak naprawdę kilka stylizacji, które będą Tobie odpowiadać, powiedzmy na wyjścia czy w dzień wolny i staraj się według tych kreacji sobie układać swój ubiór. Charakter. Faktem jest to, że bardzo mało ilość osób ma silny charakter i ważne jest to, żebyś odnalazł czy odnalazła to, co jest w Tobie najlepsze. Jakie masz plusy. I żeby to znaleźć, przede wszystkim musisz zacząć spędzać z sobą czas. Musi tak być. Dzięki temu przede wszystkim zobaczysz, jak myślisz, jakie myśli wpływają do Twojej głowy, o czym w ogóle są te myśli, jak na nie reagujesz. Też zaczniesz się zastanawiać, ok, no dobra, ale co jest moją mocną stroną? Czy jak poradziłbym sobie, czy poradziłbym sobie w danej sytuacji?
Dzięki temu, jak zaczniesz widzieć to, w czym jesteś po prostu lepszy czy lepsza od innych, będziesz się mógł, czy będziesz się mogła skupić na tym, żeby te cechy były jeszcze większe, to znaczy możesz nad nimi pracować. Oczywiście musisz też modyfikować te słabsze cechy, które chcesz poprawić i to jest całkowicie naturalne, ale uważam, że 80% swojego czasu, swojego rozwoju powinieneś poświęcić, czy powinnaś poświęcić na to, żeby skupić się na tych pozytywnych cechach, a 20% czasu to skupienie się na tych cechach, powiedzmy, do zmiany. Sprawdź też, jakie masz schematy. Sprawdź, co cię blokuje. I oczywiście afirmacje, hipnoza, autohipnoza będą w tym bardzo dobre, ale też właśnie spędzanie ze sobą czasu, bo będziesz mógł, czy będziesz mogła w pewnym momencie zobaczyć, jak te schematy wyglądają. Zobaczymy, co cię blokuje. Czy jaka zmiana jednego elementu pozwoliłaby ci pójść dalej. I też możesz znaleźć w tym wszystkim, jak już będziesz nad sobą pracować, twoje powody braku pewności siebie. I to jest oczywiste, że nie jest łatwo pracować nad swoją pewnością siebie, dlatego to, co ja Ci polecam, znaleźć odpowiednią osobę, która jest w stanie Ci z tym pomóc. Na pewno jest masa materiałów, które możesz zobaczyć, czy na moim kanale tutaj, czy na tak naprawdę innych mediach, które pomogą Ci w tym wszystkim. Jeżeli też będziesz potrzebować pomocy, odezwij się do mnie, a na pewno znajdziemy rozwiązanie, które Ci pomoże. Popracowaliśmy nad wyglądem, popracowaliśmy nad charakterem, no to teraz Twoje zainteresowania. I bardzo ważne jest to, żebyś miał czy miała jakieś hobby, czyli coś, co sprawia Ci frajdę. Ale oprócz tego, że to sprawia Ci frajdę, podniesie też atrakcyjność w oczach drugiej osoby, bo będziesz się wydawać, czy będziesz się wydawała bardziej atrakcyjną osobą. Będzie z Tobą o czym porozmawiać. Z drugiej strony w swoim hobby poznasz też ludzi, którzy mają podobne myślenie co do Ciebie, więc będzie Wam dużo łatwiej też się rozwinać. Znajdź coś, co daje Ci kreatywność. Postaraj się poszukać też czegoś, co będzie Cię rozwijać w sposób typowo mentalny. Znajdź jakieś hobby, które pomoże Ci też poniekąd zarabiać pieniądze. To też jest bardzo ważne. I chodzi o to, żebyś miał, czy żebyś miała różne hobby, które będziesz sobie mogła czy mógł tasować. Zrób też coś całkowicie dla siebie. Całkowicie. To nie musi mieć dla nikogo innego poza tobą sensu. To nie musi być proste, nie musi być łatwe, ale ma być twoje. To ma być coś, co jak o tym myślisz, to sprawia ci ogromną frajdę, od razu zaczynasz się uśmiechać. Jeżeli to jest na przykład jakiś sport ekstremalny, no to wiesz, że za tym bólem, który na pewno się pojawi, i tak jest ogromna radość, bo przełamujesz swoje bariery. I to jest coś, o czym się będziesz chciał szkolić, czy będziesz się chciała szkolić, rozwijać, wiedzieć po prostu więcej i rozmawiać z drugim człowiekiem. I znowu wydasz się bardziej atrakcyjną osobą. No i na koniec świat zewnętrzny, czyli to, czy mamy wpływ tak naprawdę na drugiego człowieka, czy nie mamy.
I musisz sobie zdać sprawę z pewnej ułomności, z pewnych braków, które my wszyscy posiadamy. Musisz to wiedzieć. Nikt nie jest idealny. Jeżeli by tak było, nie byłoby wojen, chorób, tego wszystkiego. Skoro są, to znaczy, że jest coś, nad czym my musimy popracować. Pamiętaj też, że ludzie wyrażają swoje opinie bardzo często, żeby łechtać własne ego, koić własne braki, czyli tak naprawdę wiele osób będzie wydawać o tobie jakąś opinię tylko dlatego, że chce zakryć to, co w nich jest negatywne. Czyli to znowu nie dotyczy bezpośrednio ciebie, tylko drugiej osoby. Czyli już możesz zauważyć pewien schemat, że wyrażanie szczególnie negatywnej opinii to nie jest tak naprawdę coś odnoszącego się do konkretnie ciebie czy do drugiej osoby, ale bezpośrednio do osoby, która to wydaje. Ponieważ nie czuje się dobrze we własnym ciele, we własnej skórze, może nie jest po prostu atrakcyjną osobą dla nikogo, może ma jakieś stare schematy, paradygmaty i stara się to ukryć. <clears throat> Pamiętaj też, że ludzie w podświadomości mają wgrane jedną bardzo ciekawą rzecz. Taką jedną bardzo ciekawą rzecz. Konflikty. Jesteśmy z natury bardzo konfliktowymi jednostkami i to widać szczególnie podczas kłótni, gdzie większość z nas stara się oczywiście postawić na swoim, no bo w końcu ego, no jeżeli powiedzieliśmy A, no to musimy się tego bronić i bardzo, bardzo rzadko jesteśmy w stanie zmienić swoją opinię, nawet patrząc na to, że ktoś daje nam idealne fakty, nie swoje opinie, ale fakty. I chcąc, nie chcąc, jeżeli zaczniesz to rozumieć, że bardzo często rozmawiamy z innymi ludźmi właśnie przez pryzmat swojego ego, a nie przez pryzmat faktów, to będzie Ci dużo łatwiej, bo zaczniesz rozumieć, że nie zawsze musisz mieć rację. I człowiek mówiący, czego Ci brakuje, pokazuje, czego tak naprawdę jemu brakuje. Czyli to jest to, o czym wcześniej rozmawialiśmy, czyli opinie w większości przypadków nie dotyczą Ciebie. Nie dotyczą mnie, nie dotyczą Twojej rodziny, tylko dotyczą osób, które te opinie wypluwają. I to trzeba podkreślić. I jeżeli zdasz sobie sprawę, że opinia drugiego człowieka to jest coś, co tak naprawdę odnosi się do niego, to będzie Ci dużo łatwiej, bo zauważysz, że nie musisz na to patrzeć, że opinia tak naprawdę nic w Twoim życiu nie zmienia. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału i wierzę, że znajdziesz tutaj masę wartości, którą wykorzystasz w swoim życiu. To, co mogę Ci polecić, obserwuj mój profil, żeby widzieć więcej takich materiałów i prześlij ten materiał dla swoich znajomych, czy swoich przyjaciół, czy dla swojej rodziny, którzy też chcesz, żeby to obejrzeli. Także do następnego. Hej!